Państwowa Szkoła Muzyczna w Wieluniu będzie miała nową siedzibę. Placówka przeniesie się do budynku opuszczonego przez Urząd Pracy. Oprócz wygodnych klas do ćwiczeń znajdzie się tutaj także sala koncertowa. Pomysł przeniesienia szkoły muzycznej na obrzeża miasta nie spotkał się z przychylnym przyjęciem wielunian. P S M nie ma jednak szans, by wyremontować swoją obecną siedzibę przy rynku.
Jeżeli chodzi o ten budynek właśnie przy ulicy Królewskiej, on ma jak gdyby swoją duszę, on jest, on jest bardzo w bardzo dobrym miejscu, jest, jest, jesteśmy do niego przyzwyczajeni, natomiast no, stwarza nam pewne ograniczenia. Przede wszystkim nie mamy sali koncertowej tutaj i wszelkiego rodzaju większe imprezy musimy, musimy korzystać z gościnności innych ośrodków, Domu Kultury, kina, czy, czy, czy biblioteki, czy, czy, czy muzeum. Także, także tutaj jest dla nas, dla nas dosyć sporym ograniczeniem. Nie możemy zorganizować jakichś warsztatów, koncertów, spotkań o szerszym zakręgu, żeby zaprosić inne, inne szkoły, inne ośrodki, no bo tak jak mówię, no, ogranicza nas tutaj brak sali. I w momencie, kiedy pojawił się taki dosyć e, ogromny, ogromny pomysł, ogromna szansa uzyskania dużych środków unijnych, e, pojawiła się propozycja zmiany siedziby. Chociaż o tej zmianie siedziby już mówiło się dosyć, dosyć długo. Ja byłem bardzo sceptyczny i bardzo ostrożny ze zmianą, ponieważ jeżeli ta zmiana miałaby być, to, to tylko na lepsze, na, na poprawę warunków, na poprawę warunków nauki dla dzieci, poprawę warunków pracy. I ten projekt unijny, w którym, w którym teraz jesteśmy, do którego przystąpiliśmy, takie, takie warunki stwarza, takie możliwości stwarza. I ten budynek przy ulicy Ciepłowniczej, zdaję sobie sprawę, że on wymaga bardzo dużej ilości nakładów, ale te nakłady będą, ponieważ ten program, który, który realizuje Ministerstwo Kultury, dotyczy termomodernizacji szkół artystycznych w całej Polsce i z tego programu będzie można wykonać bardzo, bardzo dużo prac. I, i, i myślę, że, że to pozwoli na taką adaptację tego budynku w pełni do naszych potrzeb, do, do potrzeb szkoły muzycznej.
Czyli sala koncertowa też jakaś tam się powinna znaleźć, tak?
Tak, jak najbardziej. No, sala, sala koncertowa jest priorytetem w tym momencie. Będzie zwiększona ilość sal, sal lekcyjnych, profesjonalna sala do, do rytmiki, taki, taki z prawdziwego zdarzenia kącik i dla, dla młodzieży, i dla rodziców, czy, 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 czy to będzie właśnie świetlica, gdzie, gdzie tutaj te, teraz te warunki, które mamy, są, są naprawdę, naprawdę trudne. Oprócz tego takie, taka prozaiczna rzecz jak ogrzewanie, jak, jak, jak właśnie ciepło w salach, będzie, będzie na dużo wyższym poziomie.
Panie dyrektorze, jak pan się odniesie do tych komentarzy wielunian, którzy obawiają się, że ta nowa lokalizacja nie jest zbyt trafiona, bo jest to raz, że dalej od centrum, a dwa, że ulica taka no troszkę peryferyjna, tak?
Ja na początku tak samo miałem takie, takie Obiekcje i, i długo myślałem nad, nad tym tematem. Natomiast tutaj po wizycie i, i, i moich zwierzchników z Warszawy, kiedy oglądaliśmy ten budynek, e, dokładnie zmierzyliśmy, to jest tysiąc sto metrów od tego miejsca, więc kilometr różnicy to nie jest, nie jest tak dużo. W innych miastach są naprawdę szkoły na, czasami na, na peryferiach, gdzie trzeba dojeżdżać dużo dalej. Natomiast myślę, że, że jest tam też wiele plusów. Przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa. Tak jak tutaj jesteśmy w centrum miasta i to, to, to bezpieczeństwo jest, jest, jest bardzo ważne dzieciaków. Tam będzie troszeczkę to na Ubaczy, to, bezpie-, to bezpieczeństwo będzie na pewno większe. Druga rzecz, kwestia dojazdu, miejsc parkingowych na pewno też będzie dużo, dużo łatwiejsze. Ale przede wszystkim myślę, że warunki nauki, kwestia wyposażenia szkoły, kwestia jakości tego wszystkiego, myślę, że rozwieje wszelkie wątpliwości o słuszności te, tej decyzji.
Jaki to jest horyzont czasowy? Jak długo będziemy czekać na ewentualnie przeniesienie, właśnie przeprowadzkę tam szkoły muzycznej?
Ten projekt, który realizuje Ministerstwo Kultury, jest bardzo szeroki, to jest ponad sześćdziesiąt procent wszystkich szkół w Polsce, także dla nas jest to ogromna szansa, że zakwalifikowaliśmy się do tego, do tego projektu. I rok dwa tysiące piętnasty to jest jeszcze gromadzenie dokumentacji, a więc wszelkiego rodzaju audyty energetyczne, opracowywanie zakresu robót, robót, przeprowadzanie wszelkiego rodzaju dokumentacji, a potem wiadomo wszelkiego rodzaju wyłanianiu na podstawie ofert i na podstawie przetargów wykonawców, ale mówię, te, te rzeczy są przeprowadzane przez Warszawę, przez Ministerstwo Kultury. Natomiast my jesteśmy jak gdyby gospodarzem tutaj i, i, i takim beneficjentem tego, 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 tego pomysłu. I tak jak mówiłem, dwa tysiące piętnasty jest to, jest to przeprowadzenie tych wszystkich papier-, papierowych procedur. Natomiast od dwa tysiące szesnastego roku to będzie już, już prace budowlane. Cały projekt z rozliczeniem ma się skończyć w dwa tysiące dwudziestym roku, ale czy to będzie krócej, dłużej, to będzie zależało od miejsca, od, od zakresu robót, od zakresu prac, które, które będą wykonane. Ja liczę, że, że, że w ciągu trzech, maksymalnie czterech lat powinniśmy przenieść się w to, w to nowe miejsce. Plusem będzie na pewno to, że te prace nie będą utrudniały naszej działalności, ponieważ mówię, do tej pory będziemy działać w tym budynku, pracować normalnie, prowadzić zajęcia, a tam będą, będą prace przebiegały równolegle.
Przez cały rok będziemy obchodzić jubileusz trzydziestopięciolecia Państwowej Szkoły Muzycznej.
Tak. Jubileusz rozpoczął się we wrześniu, jest to trzydziestopięciolecie szkoły. Rok szkolny rządzi się swoimi prawami, a więc od września tamtego roku do końca, do końca tego roku szkolnego, a więc do końca czerwca. Natomiast teraz w marcu mamy ten główny, najbardziej uroczysty koncert jubileuszowy, gdzie wystąpią absolwenci naszej szkoły. To są muzycy, którzy grają w filharmoniach, w teatrach na terenie całego kraju, jak również studenci, którzy niedawno kończyli szkołę muzyczną, jeszcze studiują, natomiast prezentują już na tyle wysoki poziom i zgodzili się zagrać tutaj dla nas.
trzydzieści pięć lat dla szkoły muzycznej to jest dużo czy mało?
<laughs> Nie wiem, jak to oceniać, czy to jest dużo. No są szkoły, które mają większą tradycję i, i, i du-, dużo dłuższy staż. Natomiast myślę, że biorąc pod uwagę osiągnięcia i rozpatrując dokonania uczniów naszej szkoły, myślę, że to już jest sporo, ponieważ tych dyplomów coraz więcej przybywa, coraz więcej uczniów prezentuje się na, na łamach konkursów i międzynarodowych, i ogólnopolskich, i tutaj regionalnych, i, i, i z coraz większymi sukcesami.
Jaka jest rola takiej szkoły muzycznej w mieście, no niewielkim mieście takim jak Wieluń?
Ja myślę, że ta rola jest, jest dosyć spora, bo, bo w dzisiejszych czasach te zainteresowania młodzieży, które, które my tutaj staramy się, staramy się dać im tutaj jak gdyby upust możliwości, są bardzo ważne. I, i, i szkoła jest bardzo specyficzna. To jest szkoła dla uczniów wybranych. Tutaj pozwalamy naszym tutaj dzieciom z Wielunia, z okolic na, na szlifowanie swojego talentu. Umożliwiamy kontakt z żywą muzyką, kontakt z instrumentem. Cudowne jest to, jak przychodzą takie maluchy i po, po roku, po dwóch latach wychodzą na scenę, potrafią coś zagrać. A również bardzo dobre jest to, że, że właśnie niektórzy podążają tą ścieżką muzyczną i kontynuują już, już tą karierę właściwie zawodową.